Te zdjęcia opublikowała w sieci Wielkopolska Policja. Podejrzanych uwieczniła na chwilę przed pożarem pomostu pobliska kamera monitoringu. Dzięki pomocy internautów funkcjonariusze namierzyli domniemanych sprawców.
Jeden ma piętnaście lat, a drugi szesnaście. Ci dwaj młodzi ludzie trafili do komisariatu w obecności opiekunów prawnych.
Ze względu na wiek podejrzanych o losie sprawców zadecyduje sąd rodzinny.
Na podstawie materiału dowodowego, którym dysponujemy, jesteśmy przekonani, że ci dwaj chłopcy mają bezpośredni związek z pożarem tego pomostu.
Most podpalono w ostatnią sobotę października. Siedem lat temu w ramach projektu Plażojada molo nad Jeziorem Strzeszyńskim odnowiono. Była to inicjatywa mieszkańców wybrana wówczas w poznańskim budżecie obywatelskim. Polegała ona na odnowieniu poznańskich plaż, w tym tej nad Jeziorem Strzeszyńskim.
Część osób, które po prostu były zaangażowane w projekt Plażojada.
Pokazuje nam przewodnicząca zarządu Rady Osiedla Strzeszyn Dominika Zenka-Podlaszewska. Wraz z blisko trzydziestoma osobami była zaangażowana w plażojadę. Nie ukrywa, że dla wszystkich uczestników projektu pożar pomostu był dużym szokiem.
Straty są ogromne, nie tylko finansowe, ale także ekologiczne. Powiedziałabym także o stratach moralnych, ponieważ pomost był częścią dużego projektu Plażojada, projektu realizowanego dzięki ogromnej pracy całej rzeszy ludzi.
Radna ma nadzieję, że odbudowa molo to tylko kwestia czasu.
Te informacje mamy z POSiR-u, że miasto ma wolę, żeby ten pomost jak najszybciej odbudować.
Jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby ten obiekt powrócił.
Zapewnia Filip Borowiak z Poznańskich Ośrodków Sportu i Rekreacji. Jak przekonuje, trwają już rozmowy z ubezpieczycielem w sprawie potencjalnego odszkodowania. Najpierw jednak, dodaje, trzeba sprawdzić, czy można będzie przy odbudowie wykorzystać niespalone części pomostu.
Musi zostać sprawdzona konstrukcja, na której ten pomost był posadowiony, bo to są pale betonowe, na nich była konstrukcja stalowa.
Zachowanie domniemanych podpalaczy jest karygodne i może mieć związek z presją otoczenia, tłumaczy psycholog Michał Jaworski.
Może się to wydawać yy, kuriozalne, ale naprawdę czasem do takich dziwnych, yy, umówmy się, yy, wydarzeń i takich niezrozumiałych z punktu widzenia społeczeństwa może yy, dochodzić właśnie do braku innych obszarów, gdzie można uzyskać jakąś uwagę.
Straty związane z pożarem sięgają miliona złotych. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.